Cześć, witaj w dziesiątym okrągłym odcinku Wirtualnego Kaduka, czyli serii, w której pokazuję gry V R. Dziś chciałbym Ci przybliżyć tytuł nieco starszy, który nabyłem drogą kupna w niedawnym bundlu od Fanatical. A Fisherman's Tale, bo o nim mowa, to bardzo ciekawa gra logiczna łamana na escape room studia InnerspaceVR, autorów takich gier jak Mask Maker czy Corsair's Curse. Wydawcą jest znane i lubiane Vertigo Games. Gra wyszła dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku na wtedy wszystkie platformy V R, później troszeczkę wyszła na Questa.
Now, stop me if you have heard this one before.
Zdobyła nawet nagrodę najlepszej gry dwa tysiące dziewiętnastego roku na dorocznej gali V R Awards.
Once upon a while ago, there was a fisherman's puppet, carefully made by hand. The puppet sings up.
Gra opowiada o Bobie, drewnianym pacynkowym rybaku latarniku, który żyje sobie sam w domku pośrodku bezkresnych wód, wykonując codziennie swoją rutynę. Zaczął kolejny dzień, który wydawałoby się nie będzie różnił od poprzednich, aż tu nagle zarządzony został alarm sztormowy.
It would get cold in here.
Jedna z łodzi przepy-, przepływających w pobliżu potrzebowała pomocy i tylko nasz Bob jest w stanie wskazać jej bezpieczną drogę.
The puppet would put a log inside his little stove.
Aby to zrobić, musi włączyć latarnię na szczycie wieży swojego domku. Jednak nie wszystko jest takie, jak nam się wydaje.
The puppet would put a log inside the stove.
I tu wkraczamy, pomagając naszemu drewnianemu koleżce w tej przygodzie.
Nice and warm, safe from the storm.
Nie chcąc spoilować, powiem tylko, że zakończenie, jakie nastało, zakończenie, jakie nastało, się spodziewałem.
Next he would take his duster, carefully dust his plucky seashell over there, on the shelf.
Niemniej cała historia jest bardzo ciekawa. Akcję gry obserwujemy typowo z perspektywy Boba. Całość rozgrywki ograniczona jest do przemieszczania się po kolejnych pomieszczeniach w drodze do osiągnięcia celu ostatecznego, czyli wespnięcia się na szczyt wieży i, no tak jak już od początku się dowiadujemy, nie jest to duży spoiler, włączenia latarni, zapalenia latarni.
We're with you through the night, fish fans, and remember, no catch is worth risking life and limb, even if it is the biggest, richest, fishiest catch you've ever seen. And all you lighthouse keepers out there, keep those brights on.
Gra wygląda, wygląda ładnie, mamy animowaną kreskę, dość powszechną w grach V R, no szczególnie na Questa.
This one's for you.
Tym, co wyróżnia ten tytuł, to miniaturowa makieta mieszkania Boba.
Only held on with two latches.
I nie jest to tylko dekoracja. Twórcy zaimplementowali tutaj coś w rodzaju rekurencyjnego świata w postaci makiety naszej latarni, gdzie możemy dowolnie manipulować każdym z przedmiotów, a efekty tej manipulacji widzimy też w tak zwanym dużym świecie gry. System ten sprawdza się doskonale i jest moim zdaniem świetnym przykładem wykorzystania technologii V R.
There. Now the water would flow.
Można też się nieco zdziwić, gdy grzebiąc w makiecie widzimy gdzieś z boku ogromną rękę Boba tuż obok nas.
Success.
Fajnie moim zdaniem jest ten system wykorzystywany w zagadkach, które są przed nami postawione.
Too much, too much success. Water flooded into the model. Quick, hold your breath.
A te są dość proste, nie miałem większych problemów z ich rozwiązaniem. Najtrudniejszy dla mnie był chyba ostatni poziom, gdzie potrzeba niezłej <laughs> wyobraźni, by ogarnąć perspektywę. Ale bez spoilerów. Słyszymy też podczas gry podpowiedzi czytane przez naszych pomocników czy lektora, powiedzmy, że Boba.
Did I ever tell you about the time I caught a fish as big as you?
Choć czasem, gdy zagadkę robimy dłużej i czegoś nie możemy ogarnąć, od razu te kwestie są powtarzane i powtarzane są dość często.
Bigger, in fact, much bigger.
Jest to nieco irytujące. Ale muzyka i efekty dźwiękowe są dobrze dobrane.
The cabin of the boat must be floating somewhere.
Jest ona relaksująca, lektorzy mają przyjemne głosy. Są one w języku angielskim oczywiście, z francuskim akcentem. Efekty są też ok. Mankamentem tutaj jest dla mnie brak możliwości regulacji dźwięku w grze. Jak już jestem przy czepianiu się, co mnie najbardziej irytowało, to sterowanie.
You won't get far with half a boat. Where is the next part?
W grze poruszamy się tylko teleportem, ale ten bardzo często się nie pojawiał tam, gdzie chciałem pójść. Musiałem przeskoczyć na przykład gdzieś bliżej, a potem do miejsca docelowego. Nie podoba mi się też ten mechanizm, gdzie najpierw trzeba rękę wysunąć, jak na sprężynie, złapać, a potem cofnąć. No, wydało mi się to troszeczkę nieintuicyjne i czasami nawet wysuwaliśmy tą rękę, a przedmiotu i tak nie mogliśmy złapać, mimo że był w naszym zasięgu. Czasem ta ręka też lądowała mi w jakimś dziwnym miejscu. Sztucznie spowalniające jest też poruszanie kamerą, które nie jest płynne, a dostajemy stopniowy obrót przy poruszaniu się gałką w bok.
Your mother would be sad to see this game.
Jest to szczególnie uciążliwe, gdy musimy zrobić zwrot o sto osiemdziesiąt stopni.
Not me, of course. I was always a very supportive parent.
Pomimo kilku już lat od premiery, gra ma dalej trochę bugów. Zdarza się, że przedmiot, który podnosimy, przenosimy lub manipulujemy, gdzieś się zaklinuje i nic nie możemy z tym zrobić. Zostaje go odrzucić i poczekać, aż za chwilę pojawi się ponownie w swojej oryginalnej pozycji. No i jest jeszcze jeden mankament, który wydaje się dość częsty.
I think you left one of the pieces outside, waiting for the paint to dry.
Przygoda jest niestety bardzo krótka. Całość da się przejść nawet w mniej niż godzinę, ale średnio myślę, że to będzie około godzina, maksymalnie półtorej. Podsumowując, gra jest moim zdaniem ciekawą pozycją, ot taką, żeby rozruszać nieco szare komórki, ale się nie przegrzać.
Cast off! East by northeast! Full steam!
Mamy grę logiczną, czy nawet można powiedzieć escape room bez elementów grozy, co się rzadko zdarza.
Look at you. You look almost like a real sailor.
No i ten rekurencyjny świat, sprawdza się to naprawdę doskonale.
If I swim. Thanks, Baba.
Jak wspomniałem, gra jest krótka, ale warta zagrania, pod warunkiem złapania jej w jakiejś promocji, tak jak udało mi się to zrobić.
Morning, fish fans. Fishing season has begun and stocks are looking thin again this year. We all know there's a big catch waiting out there somewhere, but hold your Hauling lines.
Pełnej ceny moim zdaniem nie jest warta w tej chwili.
Reports are saying a huge storm is blowing in.
To była gra A Fisherman's Tale w dziesiątym odcinku Wirtualnego Kaduka.
The storm approaches.
Dziękuję za uwagę, trzymaj się, cześć!
That's when the fish come easily, my son.
Coming up next, another hour of thrilling nautical news after these messages.
The fish.